Right here, looking through the window.
Witam w moim pierwszym odcinku Mirror's Edge. Ja jestem VipNumberZero0, obok mnie siedzi Ines, który jakoś nie będzie dodawał komentarza, no ale będzie jak coś podpowiadał. Chociaż nie wiem, czy tak dużo mi podpowie. Jest to Mirror's Edge, w którym jest to parkour z pierwszej osoby, w którym kierujemy Azjatką, brunetką. Tak, okej, gramy na normalnym. Gra powstała w 2009 roku.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful.
<laughs>
Now, it's something else.
Oto właśnie dziewczyna, którą sterujemy.
The changes came slowly at first.
Nazywa się Fight, coś takiego.
Most didn't realize, or didn't care, and accepted them.
Fight.
They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality. The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it.
Okej, rozpoczynamy coś w rodzaju samouczka, czyli treningu.
But Paul took you out of commission for a while. Now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh?
Czyli, o, już zaczynam w mieście.
So let's not run around. You'll get to her, just go with the flow, okay?
Niestety na ten film mam tylko 15 minut. Ale oczywiście możecie to zmienić, subskrybując, lajkując i komentując mój kanał oraz mojego, oraz Ineza. To się uda, się uda się. Teraz. Dobrze. Tak, fajny taki. Buty są fajne.
There she is. Get after her.
Hi, Faith. Welcome back.
No właśnie poznaliśmy blondynkę imieniem Celesta, która pomoże nam właśnie ogarnąć tego całego parkura. Pokaże nam te różne sztuczki i wykonania parkura. Yes. Wow, dostał. Drzwi dostały. Dobra, tak? U, kurde, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, no, dobrze, dobrze. Jeps, jeps. Jakim cudem jest taka szczupła, tak dużo umiem. <laughs> Żebym ja tak umiał. Ogólnie bardzo spodobała mi się grafika, która jak na rok 2009 prezentuje się bardzo dobrze. Te wszystkie takie charakterystyczne ślady. Ogólnie gra działa na full detalach, więc nie powinniście mieć problemu z rozróżnieniem niektórych elementów. Dawaj, dawaj. Space to space. Nie uda mi się, ale... Ty! Za pierwszym razem. Wow! Myślałem, że będę za 11. Ale... No, czyli w prawo i w lewo. Muszę sobie takie sprawić buty marki EA. EA Foods. To the run. Tak, z 20 metrów, nie no. Realistyka, co nie? Realistic. Chociaż nie wiem, czy... Może są ludzie, którzy tak umieją. I teraz. Uda się? A! Się udało. Left shift hold your weapon to make yourself small and run. Aha, okej, czyli mamy biegnąć, biegnąć. I w locie jeszcze wcisnąć shift. Tak? A, nie wcisnąłem shifta. Nie zdążyłem. Tak, jeszcze shifta. A kurde, nie rozpędziłem się dostatecznie. Albo stanąłem zbyt daleko. A ona wszystko umie, tak? Okej. O! O, i teraz się udało. Genialnie. O! Kurde, myślałem, że złapię. Nie będę musiał wciskać. Eps. Eps. O, jest dobrze. Wow, jaki wyskok.
Chcę od razu poinformować, że oprócz gier właśnie typu takich będę również nagrywał Battlefielda oraz gry, które praktycznie nie powinny istnieć, czyli takie gry gówniane, które nie nadają się do gry, ale mam nadzieję, że wam się spodoba.
Merc wants me running.
Oczywiście nie gra,
Okay.
<laughs> tylko sposób grania. A, walimy w nią, tak? Jeps. Jeps. A. Jeps. Mam jump keepa. A, to ona tak... Uczeń Chucka Norrisa. No, dostała jump keepa, no. Jeps, jeps. Ha, ha, ha. Trollolololol. Yes. A, to dlatego mi się nie udało.
All right, Faith. Let's run through some weapons swaps. Just in case.
A, mam je tu zabrać, czy co? A, spoko. Taka szybka? Łop. A, kurde. Nie, nie dostaniesz pistoletu. Ja tylko wrzucę w bezpieczne miejsce, żeby nikomu nie zagrażał. A, kurde, nie mogę. No, ale i tak go zabieram. Won, nie ma pistoletu. Żadnego. To niebezpieczeństwo dla ludzi. Won.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
A, czy mam zabrać, tak? Nie rozumiem. Kiedy stanie się... A, kiedy stanie... Kiedy broń stanie się czerwona, mogę już zabrać, tak? Okej. A, slow motion. Slow motion. Czyli takie... Dla bezpieczeństwa jeszcze walnę ją w łeb, tak? Okej.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
I ucieka, jedna. No trudno. Dobra. Teraz zaczynam prawdziwą grę. Żeby tak się dało robić, może się da. Jeszcze zobaczymy. A to jakaś reklama. Mam ograniczony czas, więc może to pominę, bo to chyba będą raczej tylko reklamy. Zobaczmy jeszcze w dół. Ta, jeszcze tylko reklamy. Okej, zaczynamy. O kurde, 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 nie! Kurde. No, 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 no. I się rozpędzamy. A, udało się, udało się, udało się. Szczęście się udało, pannie.
Jeps. I teraz. Okej. A żeby tak można było robić w prawdziwym świecie, może nie tak... Pewnie tak nie już niektórzy umieją, ale to wiesz, dla ćwiczeń. Idziemy, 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 idziemy.
You're taking your sweet old time.
Okej.
Celeste's getting pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving and give her the bag.
Aha, czyli wypróbuję ten trik.
Cell will take it from there.
A, <laughs> coś mi się nie udało. Ale już, a, bo mam przytrzymać, a ja tylko raz cisnąłem. Dobra, biegiem. Dobra, biegniemy na pałę. Łapię, łapię. Nie łapię. A, no. Fajny dźwięk łamanych kości, bardzo mi się podoba. Taki realistyczny. Dobra, biegniemy, biegniemy. Tylko tym razem, żebyśmy złapali rurę. Ej, no złapałem rurę, co jest? Takie, trochę to wkurza, że musimy idealnie nacelować tym wskaźnikiem w rurę. A ja nacelowałem rurę, tylko że ona po prostu nie złapała. Nie wiem, co to ona ma tak złapać, czy jak? Dobra, biegiem, biegiem. I teraz się uda. O, o! Ale widzieliście to? To jest takie jakieś niedopracowanie może. Dobra. To jak teraz się nie uda, to na chwilę przerwę i <laughs> dam wam, włączę dopiero kiedy złapie się tego gówna, bo nie da się. O, brawo! Trzeba kusić los. Jeps, jeps i z buta. A, udało się. A to? A, fizyka jest, jest fizyka, jest fizyka. Brawo.
Wires are fizzing about you, Faith.
Gratuluję.
Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
Aha, okej. Właśnie zauważyłem ten kanał wentylacyjny, który świeci się na czerwono. Aż miło. Nie, tam nic nie ma raczej. Spadamy, spadamy. Je. O kur... Uciekać. No. Co to było? No to dobra, uciekamy, uciekamy już od razu.
Just get the hell out of there.
Dawamy.
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
Jeps. Dobra, w prawo.
Patching Celeste in. You there, Cell?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Okej. Ogólnie świat jest fajnie zbudowany, tak zauważyłem.
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Namawia aż do parkura.
Szybko, szybko, szybciej. Chcemy mamy się wybić, to wybijamy się z tego. Nic mi nie jest.
Blues ahead. You're gonna have to get through it.
Dobra, dawaj. Masz, jeps. Ej, no zabrałem ci. Okej, dawaj to. O kurde, szybko biegniemy.
You ready, Cel?
Ok.
Yep, I can see Faith now.
Niepotrzebny mi. I tak przy spinaniu pewnie bym go wyrzucił, ale dobra. A, udało się. Zawsze, cały czas zapominam o tym shifcie, który pomaga mi dalej skoczyć.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
No, chyba tak za bardzo nie jest potrzebny.
Come on, Faith, CPF on your tail.
Chyba tylko w niektórych sytuacjach.
Hey, throw me the bag!
Dobra, rzucaj tą. Nie wiem, skąd ona to wzięła, ale dobra, rzucaj. Idealny rzut, brawo! Uciekamy. O Jezu. Ja bym radził uciekać. I tu już chyba was pożegnam, bo mam ograniczony czas.
You gotta get off that Don't care how you do it, just do it.
Dobra, żegnam. Nara. Siema.